Witam. Jest środek tygodnia, środa. Przypominam się, że żyję. Przypominam się, że żyję. I tak o. Szczury z dawnych lat. Kiedy szczury z dawnych lat zjawicie się w końcu u mnie, żeby skonfrontować te prawdy i zakończyć całkowicie te urojenia? Kiedy się u mnie zjawicie? Ja już czekam ładnych parę lat i dalej się nie zjawiacie. Tak coś robicie, coś kombinujecie, nic już więcej nie zrobicie. Te szczury z Wrocławia, którzy niby coś tu robią, oni cały czas stoją w miejscu i coś starają się przyrajać, nie? Ja już nie roję. O też szczury starają się przyrajać, niestety muszę z tym cały czas tak walczyć i nie daję im się rozpędzać i przyrajać, bo już chcą na niektóre sprawy przyrajać, nie? No i tak samo, no i szczury z Lubina, tam, no szczury, tam jest jeden szczur, którego znam, nie? <laughs> Ja tam tylko znam jednego szczura. Ten szczur miał do mnie przyjechać, ale ja ci coś powiem, szczurze z Lubina. Tak o. Twoja wizyta i skonfrontowanie niektórych prawd ze mną osobiście dałoby mi kilkanaście, co najmniej kilkanaście procent życia więcej i kilkadziesiąt procent roi by się zakończyło. A tak tylko są jakieś roje, domysły i jakieś totalne śmieci ładowane nie wiadomo skąd i gdzie ja to wszystko musiałem powywalać, żeby to w sobie zwalczyć, nie? Powinieneś do mnie przyjechać, nie słuchać się tam jakiegoś w waszym świecie wyżej postawionego, że coś tam, coś tam, coś tam, że coś tam, coś tam, coś. Po prostu przyjedź, pogadamy, to jest kwestia, ty będziesz jechał 15 minut, kwestia, posiedzimy na ławeczce koło domu z 10 minut, pogadamy, z 15 minut i ja już będę o 50% zdrowszy niż jestem, nie? Po co te roje, nie? Z Wrocławia znam tylko jednego szczura i ten szczur też nie chce przyjechać i ten szczur sam na pewno nie przyjedzie, bo to jest taki właśnie szczur, nie? On się wysługuje, a sam nie przyjedzie, nie? No to jest właśnie to, nie? Ale to na tamtą kanalię nawet nie liczę, nie? On się dla mnie nie liczy już w ogóle, nie? Po prostu chciałbym się z tym szczurem z Lubina, którego znam, chciałbym się z nim spotkać i pogadać, nie? No przyjedź po prostu, pogadamy i dasz mi przez tę rozmowę dużo zdrowia i ja pokonfrontujemy prawdy i ja ci opowiem też o jakie tam roje mniej więcej poszły i będzie wszystko elegancko, nie? Pozdrowienia dla siebie, elo, au, au.
Szczurów nie pozdrawiam, bo nie chcą do mnie przyjechać. I pozdrowienia dla wszystkich fanów, dla wszystkich najwierniejszych fanów, którzy mnie lubią. Dla tych, co mnie nie lubią, to nie pozdrawiam. A także największe pozdrowienia dla tych, którzy ucierpieli podczas tegorocznej powodzi. Nam się w tym roku po prostu smykło. Pozdrowienia.